1000, 1000, 50.
Także serdecznie zapraszamy tutaj do Tomka. Już są zapisy, jeżeli ktoś by chciał się zapisać.
Do 8 lat. Dziękuję. W tej chwili i teraz dopiero chwila dla reportera.
Dobra, to mamo, poczekaj.
Gawroń Kacper.
Bo możemy iść trzech medale.
Myślę, że dostaniecie, wiesz, tylko po kolei.
Kacperku, zapraszamy, chodź.
Michalska Marysia. Bartosz.
Nazywam się Jan Orłowski, jestem sekretarzem Polskiego Związku Wędkarskiego Koła numer 14 w Markach. Jak co roku organizujemy, jak widać, co roku organizujemy festyn dla dzieci nad wodą. W tym roku, jak coraz ta ilość się zwiększa tych dzieci, w tym roku uczestniczyło dzieci 96 osób, samych dzieci bez opiekunów, plus opiekunowie, plus dzieci niezapisane, maleństwa, także prawie, można powiedzieć, że ze 120 osób to było uczestników na pewno. Wędkarstwo trwało tylko półtora godziny, bo to wiadomo, że dzieci nie tylko wędkują, ale też i chcą się bawić. W związku z tym trwały tylko półtora godziny te zawody. Natomiast kategorie dzieci, podział kategorii był do 8 lat, dzieci do 12 lat i do 14 lat. Wiadomo, że są kategorie też junior, seniorów, juniorów i kadecików. Tutaj my tylko kadecików trzymaliśmy przy sobie. Wiadomo, teraz jak tu widać, są oprócz zawodu wędkarskiego, które się skończyło o 11:30, istnieją teraz zabawy i gry dla dzieci. Gdzieś do godziny 16, myślę, nie, na pewno każdy nie opuścimy kategorii. Wiadomo, że były 3 miejsca w każdej kategorii. Każde dziecko otrzymało w tych 3 miejsc medal oraz puchary, dyplomy.
Chciałbym też powiedzieć, że każde dziecko otrzymało medal. Każde dziecko otrzymało medal. Można powiedzieć, że dzieci są, jak widać, bo dzieci zadowolone, rodzice też są zadowoleni i chciałbym też podziękować sponsorom, którzy właśnie dzięki tym sponsorom mamy tutaj takie zawody i szczególnie też burmistrzowi miasta Marki, który pod patronatem i też z budżetu miasta sponsorował tą imprezę, czyli festyn dla dzieci, Dzień Dziecka. Dzieci zadowolone, my zadowoleni, pogoda piękna. Dziękuję.